W Tułowicach rozdano świadectwa szkolne. Niektóre dzieci w tych murach otrzymały je po raz ostatni.
Myślę, że ten czas będą wspominały bardzo dobrze spędzony w tej szkole. Mam nadzieję, że w nowej szkole będą się czuły tak samo dobrze jak u nas. Dzisiaj również, oprócz części oficjalnej, będą wręczane stypendia burmistrza Tułowic. I dlatego też nasi absolwenci również w grupie nagradzanych przez burmistrza uczniów się znajdują.
Przez to chyba troszeczkę młodzież zaczęła się lepiej uczyć, bo warto. My w tej chwili w tym roku rozdajemy pięćdziesiąt pięć stypendiów na łączną sumę jedenaście tysięcy siedemset złotych. Są to stypendia wielkości od stu pięćdziesięciu do pięciuset złotych. Pod koniec roku jednak dzieci troszeczkę mobilizują się i gdzieś, gdzie mogą te oceny troszeczkę poprawić, podciągnąć, szczególnie w kategorii tutaj, jeśli chodzi o wyniki w nauce, i to procentuje.
Jedną z nagrodzonych stypendium burmistrza jest Milena, która swoją ścieżkę zawodową wiąże z medycyną.
Jest to dla mnie zaszczyt, bo bardzo ciężko na to pracowałam przez cały rok, aby uzyskać taką średnią. pięć trzydzieści pięć z tego roku, a ogólnie z ukończenia gimnazjum to pięć i pół. Wspaniali nauczyciele, ludzie, ogólnie atmosfera miła, wszystko na plus.
Przed absolwentami pierwsze życiowe wybory.
Mam wybrane parę szkół. Myślę, że dostanę się do nich. Napisałem bardzo dobrze, moim zdaniem, e, egzaminy, więc e, mam na, na te szkoły duże szanse.
Ciekawy rok szkolny był, całe osiem lat było bardzo fajne. Szkoda, że się tak szybko to zleciało, się rozstajemy, ale myślę, że teraz będziemy mieć różne spotkania ze sobą i się będziemy widywać. Myślę, że szkoła mnie dobrze przygotowała. Dalej pójdę do technikum elektrycznego w Opolu.
Patryk łączy edukację z pasją muzyczną. Tak wyjątkowych osób jest w odchodzącym roczniku sporo, a nauczyciele nie kryją dumy.
Otrzymali ode mnie w prezencie bryloczki z napisem najlepszy rocznik, więc myślę, że to mówi samo za siebie, że na pewno łza się wokół kręci, ale cieszę się, że rozpoczynają nową drogę. Co jest wyjątkowego? Potrafią się zorganizować, potrafią walczyć o swoje i mają swoje zdania, a jednocześnie wspierają się nawzajem. Każdy się wyróżnia czymś specyficznym w swoim rodzaju. <laughs> Każdy jest wyjątkowy. Na dwadzieścia dwie osoby, dziewięć osób to są świadectwa z wyróżnieniem. To też mówi samo za siebie.
To imponujący wynik, który może być pięknym wzorem dla kolejnych roczników.